Tutaj widzieliście, jak e, dodawaliśmy gazu, jaki dym leciał z wydechu. To jest taki przewód powietrzny. Teraz zdemontujemy tą opaskę i tutaj tą. I mam podejrzenie, bo tam jest cały za tym przewodem uślimaczone takie olejem, że on jest od tamtej strony pęknięty. Mm, zaraz zdemontujemy, wam pokażę, e, jak on wygląda i czy to była słuszna diagnoza, czy nie. Tutaj jeszcze dodatkowo musiałem odsunąć ten zbiorniczek na płyn chłodniczy, żeby dostać się do jednej z opasek. Tutaj rozkręcone, teraz ją ściągniemy. No i podejrzenie było słuszne, popatrzcie, jest tutaj przecięta. Ona powinna być dużo miększa. Ona pod wpływem e, tutaj i oleju, i, i temperatury stwardniała i po prostu pękła. Teraz pójdziemy mm, zamówić nową, e, zakręcimy i zobaczymy, czy pomogło i czy ustanie e, dymienie z rury wydechowej. Mamy już tutaj nową, nowy przewód powietrzny. Wygląda, że będzie pasował. Teraz tam go wsuniemy, skręcimy, złożymy tutaj ten zbiorniczek na swoje miejsce i odpalamy auto i robimy próbę. Teraz po wymianie tego uszkodzonego przewodu musiałem kawałek przejechać, żeby powypalać resztki sadzy z wydechu i teraz zobaczymy, czy jest yy, efekt po wymianie uszkodzonej rury powietrznej. Teraz odpalimy auto. Silnik jest już rozgrzany. No i przygazujemy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, jest zdecydowana poprawa. Wiadomo, że to się musi dopalić, zrobić kilka kilometrów, ale osiągnięty cel został osiągnięty. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.